Cześć, przygotowałam em, święta w lodziarni. Za pomocą tego loda uzyskałam różne kształty. Em, Kto by chciał tego bałwaneczka? Ja, ja bym chciała. Ile? pięć złotych. Dziękuję, proszę pieniążki. Do widzenia. Dzień dobry, ja bym chciała kwiatuszek. Też pięć złotych poproszę. Ej, niedobre, jednak nie kupuję. Do widzenia. <laughs> Dzień dobry, chciałabym coś dla mojej córeczki. Kwiatek, pięć złotych. Ach, pięknie pachnie. Wezmę. Proszę. Do widzenia. A kto chce puchar? Ja! Przecież Avatar World górą! Co nie? Avatar World górą! Do widzenia! Życzę udanych świąt!